O nie! On umarł! Ja jestem po prostu taki dobry. Headshoty strzelam. <laughs> Czemu mnie wysadziłeś? Podnieś mnie! Proszę!
Siema.
Absolutnie nie, gadaliśmy już na ten temat.
Z tej strony Sawi.
Nic nie ustaliliśmy. Ty zadecydowałeś, ja...
Ja pójdę.
A z tej strony Savix z
Tak,
Zwariowałeś?
no Savix, Michał
dwoma osobami.
Cały Rais nigdy mnie nie spotkał.
i Filip.
I Filip.
Mam czyste konto, prawda?
Tak. Filipek.
Tak.
A, zacząłeś nagrywanie, spoko.
Tak, zacząłem nagrywanie.
Także już no
Ziemi
Ja sobie jem <laughs>
onward. From now on.
Jedz sobie ciacho. Smacznego ciacha.
Bo nie zdążyłem wypowiedzieć jednego słowa przed nagrywką.
No to teraz będziesz musiał to trzymać do końca.
Ktoś musi, prawda?
Tak, będziesz miał teraz wytrzymać.
Wielkiego wyboru nie mamy.
Mhm. I nie opuszczaj tego soundboarda.
Tak.
Placówka Raisa jest tu. Ty. Obadaj, ile nas by to kosztowało i wracaj mi tu żywy.
Dobrze. Dobrze, dobrze.
Dobrze, wrócę martwy.
<laughs> Chcę w kawałeczkach. Hej, przynajmniej będą mieli jedną fiolkę antyzyny. Na każdego starczy może.
<laughs>
Tam po 1/10, nie wiem. Dobra, teraz lecimy na dół.
Chwila, muszę przedmioty sprzedać.
Kopałem... Tak.
Tak.
Kopałem meneli. Po prostu 39 tysięcy jeden na sobie.
Tak, trzymał tak po prostu w kieszeni takie. Na chleb mu nie starczyło, no to trzymał w kieszeni, no.
To musiał mieć duże kieszenie.
No. I to jeszcze w groszach trzymał.
Uuu, myślałem, że w kopiejkach.
To jest kwatermistrz. My do kogo mamy iść? Do Raisa.
Do tego.
Ej, chodźcie, pójdziemy spać, żeby w nocy nie iść.
Raisa Sulejmana.
Jade, słyszę cię.
Po co?
Coś nie tak?
Nie, tylko...
Okej.
Wyłącz inwazję.
Robisz wymaga nie lada odwagi. Wiem, że zdecydowałeś się na to, żeby spłacić dług, bo Amir zginął.
<laughs>
Wyłącz inwazję, to znaczy, że chyba ktoś będzie chciał tą inwazję na nas zrobić, panowie.
Zdecydowałem się na to, bo nie ma innego wyjścia. Jak nie dostaniemy antyzyny od Raisa,
Wyłącz inwazję raczej.
Znasz Alfiego, nie?
ludzie zaczną umierać, prawda?
To nasza złota rączka, siedzi w warsztacie na piętrze.
Poznałam Amira tuż po wybuchu zarazy.
Alfie, chodźmy, panowie, chodźmy do Alfiego.
Nie znaliśmy się długo, ale był najlepszy i
Alfie? Do Alfreda?
Alfie. No, Alfredzik.
najszlachetniejszy facet, jakiego znałam. Chciałam tylko ci powiedzieć, że nie winię cię za to.
No smoking flammable materials. Materials.
Amir wiedział, jakie jest ryzyko. Aha.
A Misz?
Ty jesteś Alfie?
To ja. Elektryka, konserwacja budynku. Dzięki mnie jakoś się to kręci. Jasne, że dasz radę. Każdy biegacz by dał. Ale jest haczyk.
Tak.
Jest haczyk, no.
Jest haczyk. Na końcu wędki zawsze jest haczyk. Albo granat.
<laughs>
Hej, no.
Ała!
O, zastrzeliłem go! O ty też! Jak to możliwe? O nie! On umarł! Ja jestem po prostu taki dobry. Headshoty strzelam. <laughs> Czemu mnie wysadziłeś? Podnieś mnie! Proszę! Pomoc medyczna!
No.
Bum. Ja jestem po prostu Headshot Master 2000.
To cię zauważył. Michał, Michał, pomogę ci!
Dobrze. Nie! Dziękuję za twoją pomoc. Chyba nie potrzebuję. O nie! Dzięki za pomoc!
Też potrzebowałem pomocy.
Zrobimy tego sobie krótko?
Czekaj, Michał, pomogę ci!
Ała!
Pomogę ci! O,
Dzięki! Filip, pomóż nam!
Filip, pomóż nam!
Filip, potrzebujemy pomocy medycznej. Natychmiast.
Jestem w podstacji.
O, ten jest pod stacji już. Ej, to chodź, robimy tę misję, bo to ona jest fajna, ja lubię tę misję.
Czekaj, gdzie my jesteśmy? Gdzie ja jestem? W wieży jestem. Michał, czekaj, pomogę ci!
Nie, dziękuję! Zabieraj te granaty.
Dobra.
Postrzelę cię.
Nie strzelaj, chodź, lecimy do podstacji.
Dobrze, dobrze.
Latarkę sobie tylko odpalę, żebym cokolwiek widział.
Idziemy w nocy, jesteśmy po prostu hardkorami. Jak zobaczę jakąś beczkę przed sobą, spodziewaj się nagłej śmierci. Nie, nie złapiesz mnie na ten granat.
Siebie prawie złapałem na ten granat.
Jesteś taki zaawansowany intelektualnie.
Ty, pa jaka wieża. Ty, posążek tu jest.
Posążek.
Posążek.
Ty, pa jaki... Zaraz. Pa jaka beczka?
No. O! Michał, pomogę ci!
Nie! Nie! Nie!
O, Michał jest! Znalazłeś się na schodach!
Nie, no jaki...
Jak to się stało?
O. Nie wiadomo, wiesz? Trudno stwierdzić.
No ja też właśnie nie wiem, jak to <laughs> się mogło stać.
Stwierdzenie tego jest bliżej niemożliwe. Można określić, dlaczego byłem na schodach, ale nie można określić, dlaczego spadłem. Możliwe, że jestem Joe Bidenem.
No też nie jestem w stanie tego określić.
Możliwe, że jestem Joe Bidenem. Po prostu. O nie, spadam! O nie, mam 1 HP!
A nie Bin Ladenem?
Tak. Czekaj. 4.
O, jesteście tutaj, siema.
Ej, chcecie... Kuba.
Noż ty ku...
Toż ty. Słuchaj. Słuchaj, kurde, Żydku, Żydku mały.
Wstawaj. Wstawaj, bo się wywaliłeś.
<laughs> Wywaliłem.
Potknąłeś się. Co ty robisz?
Ej, nie, nie, proszę, nie rzucaj do mnie tym granatem, błagam.
Spokojnie, mam tylko 14 granatów. Nic wam nie zrobię.
On kopał poza
Dobra, Alfie, z głowy,
Bo
odcinkiem po prostu.
została jedna.
kopałem granaty.
Kopałem granaty poza odcinkiem, dokładnie. Dobra, panowie, lecimy do centralnej rozdzielni.
Przyjąłem.
Headshot. Stop resisting!
O, dostałem alkohol z jakiegoś przeciwnika.
Michał, pomóc ci?
Nie! Zostaw to. Zostaw. Wsadź sobie granata w tyłek.
Dobra.
Dobra? Stary, nie! Shots fired, shots fired! O! Savix, cofnij się na chwilę, bo tam jest ten, sakiewka. Tam była sakiewka. Z jednego zombiaka zlutowana.
Tam też jest takie ha.
Okej?
Nie zginąłeś od granatu, jakby co.
Tak, wiem.
Tylko od beczki.
Która była aktywowana granatem.
Nieprawda.
Skąd? Nie no, totalnie.
Au.
No! Przeciwnik!
Ukradłem mu sam Cholera jasna!
O!
Glida mała ty!
Pano... Atak!
Ej, jakby nie to, że jadłem, to bym tak krzyknął.
Nie, nie, nie!
Takiego jumpscare'a mi dał ten przemieniec.
Nie,
To mam pomóc! Czekaj!
nie!
Granat dać!
Granat!
Ale tutaj nie ma nikogo! Granat!
Dzięki. O,
O cholera, jednak jest! Granat! No.
no, wszyscy nie żyją.
On chyba też nie żyje. Też jest tam w wieży.
<laughs> No bo
Allahu Akbar! Allahu Akbar!
na serio teraz dopiero się skończyła noc. Nie mogło się skończyć 20 sekund temu, gdy jeszcze miałem 2,5 kafla.
Nie, bo byłoby za ładnie.
2,5 kafla ceramicznego. Jak fajnie. Kafelki układasz?
Dobra, weźmy sobie zażygałkę.
Piękne kafelki. Jaką rusałkę?
No tak się ten enchant nazywa.
Dobra, spoko, stary.
<laughs> Enchant. Taki do siekierki, wiesz, rozumiesz, o co chodzi.
Tak, do siekierki. Trzeba zażygałka 5. Minecraft Enchant.
Filip, coś cię goni chyba.
Poszło tak. Ej, miałem ten rare event, że ząbek zaczął mnie przepraszać, czy coś takiego.
A.
Ten viral, no bo tak, bo virale część jeszcze swojej consciousness oni zachowywali. Nie są całkowicie przemienieni. Są częściowo człowiekiem. Ludźmi.
A jak ty tu przeskoczyłeś?
Więc normalnie, na chama. O nie, jestem na rozdzielni! Ała, nie, nie, nie! Chodź, chodź, chodź!
Chwila, ja skakać nie umiem.
Skąd ty masz broń?
Ukradłem od jakiegoś policjanta.
Nie, nie on.
<laughs>
Dobra. Jestem w bezpiecznej strefie. Powiedzmy.
No serio?
Oła, nie żyję.
Nie mogę tego... Dlaczego to muszę w nocy zrobić?
O! Filip!
Tak?
Pomóż?
Pomógłbyś.
Tak.
Ej, bo obok ciebie torebka z rzeczami.
Aj, ty podjąłeś tą torebkę.
<laughs> Tak.
<laughs> Okej. <laughs> Marcin Dubiel, a prank. Ty nie rzucaj mi granata, dobra?
Dobra. <laughs>
Ej, wszelka pomoc by mi się przydała, panowie.
Pierwsza pomoc, druga szansa.
Niestety nie otrzymasz takiej pomocy, bo nie jesteś... Nie spełniasz warunków umowy.
Bo po prostu nie masz ubezpieczenia.
Jakiej umowy?
Słuchaj, nie masz ubezpieczenia, stary.
O zdrowie!
Jak to nie mam? Przecież dawałem.
Umowy, nie masz ubezpieczenia na następstwa nieszczęśliwych wypadków, na zdrowie i życie. Więc nie możesz być objęty darmową opieką medyczną.
Au. Au. O, moja broń jest niesprawna.
Ej, nie, żeby coś, ile wy macie tej amunicji, bo cały czas słyszę takie odgłosy takie pisz, pisz, pisz i przez od 5 minut tylko to słyszę.
Nie, to są po prostu petardy. To są petardy po prostu. <laughs>
No serio?
Tak.
Oła!
<laughs>
Michałku, podniesiesz mnie?
O. Nie masz ubezpieczenia, sorry.
Aha.
Podniosę cię, podniosę cię. Ale będziesz musiał...
Ale to moja firma.
Wisisz mi przysługę, okej?
Ale to moja firma.
Jaka firma? Bo tym bardziej jak nie masz ubezpieczenia, to jest nielegalne. Nieposiadanie ubezpieczenia dla swoich pracowników i pracodawcy.
Jakiej pracownicy?
Pracowników.
Dochodzą do fundamentalnej konkluzji, warto studiować.
Tak.
Bo wtedy macie ten ubezpieczenie taniej.
Dobra. Teraz czas podnosić te paczki wszystkie. Oła. Nie! Nie żyję! Pomocy!
Biegnę! Dobra. Wstawaj!
Daję!
Ja już, jeśli chcę mieć broń,
O, Michał, mam 1 HP.
Ja nie mam apteczki.
oddalam się od was i idę w kierunku mostu.
Jakbym miał granata, to wiesz, co bym zrobił.
Michał, uważaj!
Co, na co?
Taki jestem.
Rozsadziło kolegę. Dobra, trzeba pozbierać wszystkie paczki. O!
O. Czy ty umarłeś?
Tak.
Okej, podnoszę cię. O, jak dostała kombo.
No.
Normalnie. Czekaj, paczuszki trzeba polutować.
Ej, słyszeliście nowy głos Kyle Crane'a w The Beast?
No.
Nie, bo
Tragedia.
ja nie słyszałem.
Czemu niby?
Bo nie obchodzi mnie The Beast.
A nie, ja pytam się, czemu tragedia?
A.
No bo to nie jest ten głos, który był wcześniej.
A myślisz, że głos się nie zmienia po 11 latach?
O jest.
Czy tam 13?
Ale on jest już dorosły, to nie jest tak jak u dzieci, to musi...
Ale on już nie mutuje. Troszeczkę może się zmienić, ale nie całkowicie, nie aktora głosowego.
Tam jeszcze są paczuszki.
Dobra, wzbogaciłem się lekko.
O co?
Jakbym miał... Podrzuć mi granata jednego lub dwa.
Masz.
Ale nie! Nie w taki sposób. Nie o to chodzi.
Zostały mi 3 granaty.
No to daj.
Trzymaj.
Ła.
Masz, wyfiletuję cię, kolego.
Podnieś mnie, proszę.
I mam 9 HP. Musisz poczekać chwileczkę.
Potrzebuję pomocy.
Czekaj, bo ja tutaj koleżankę filetuję.
Dobrze, już, nie filetuj, tylko mam masz 10 sekund. Hop.
Ej, chodźcie do mnie.
Siema.
No to który już czwarty raz biegniemy?
Piąty.
No. Kiedyś dobiegniemy.
No, pewnie. Aha.
Filip, czemu ty tam jesteś? O.
Bo tutaj jest tak na oko z 5, 6, 7 wozów policyjnych, w których może być fajniejsza broń.
Ja.
No, na przykład pistolet będziesz mógł sobie strzelać.
Czemu wy w ogóle biegliśmy w tamtą stronę?
No właśnie, polutujmy może...
Dobra, biegnę do Filipa i tyle.
Nie.
Polutujmy może te...
Nie, już prawie to otworzyłem.
Polutujmy może te policyjne vany, wozy.
Biegnę. Dwa nowozy.
Wanowozy, tak jest.
Dobra, czekaj, może zmienię broń na coś lepszego.
Przydałby się Mołotow.
To skraftuj.
Nie mam szmat.
Mogę ci zaproponować podręcznego granata.
Znaczy jak tutaj dotrzesz?
No, jeszcze 300 metrów.
Ja też jeszcze chwilę zaraz.
Ty, tak mi moja nawigacja w głowie podpowiada.
A właśnie, idziemy, ja czekaj. Ja idę po więcej amunicji do tej wioski rybackiej.
O, mam ludzi Rejsa.
Chodźcie do tej wioski rybackiej, to jest darmowy gnat. Fragnat.
Za daleko doszedłem, już nie mogę się wycofać.
Dobra, biegnę, Michał, do ciebie. Chwila, bo
O, ten słupek wybuchł.
moja stamina trochę
Wybucha.
Zbierz sobie, będziesz mógł trochę popistoletować o tutaj o.
podpowiada mi, że muszę odpocząć. Dobra.
Więc twój stan,
Dobra. O, latarka UV?
Jest amunicja.
kondycja twoja.
Nie ma miejsca w ekwipunku.
To sobie usuń miejsce.
Dobrze, usunę.
Tak, więc twoja kondycja podpowiada ci, żeby ci odsapnąć na chwilę.
Niemiecki pistolet. I zebrałeś posążek?
Niemiecki pistolet. HKUS. Nie? A, czekaj to.
To zbierz.
Nasze odcinki są dosyć produktywne. Mamy skończone 8% fabuły. W zaledwie 4 odcinkach.
No.
Chodźcie na most.
Jeden nie wyszedł.
Ej, Savix żyje? Co jest?
Allahu Akbar!
Halo.
A.
O. Pomóż mi, Savi.
Żyję.
Nie pokazywało mi się, że masz jakąś tam przerwę.
Ale ja... Gdzie ty, Michał, jest? Tam jest.
O, szybko pomóż mi.
Jesteś ode mnie 100 metrów!
Dasz radę, 20 sekund masz, stary, zdążysz. Proszę cię, 15 sekund masz.
O, chwila, nakładkę Steama odpaliłem.
Będziesz mógł pomóc. No nie, to teraz na pewno nie zdążysz.
No nie zdążę, no bo nie wiem nawet jak tam się wspiąć za bardzo do ciebie. Muszę naokoło biec.
Dzięki, stary, zapamiętam.
No naokoło musiałem biec! Bo ty żeś chce gdzieś po las.
To było biec, no ja pobiegłem do Filipa.
Dobra.
Gdzie ja jestem? Nie wiadomo.
Siema, Michał.
Siema. Sawik.
Chcesz zobaczyć mojego gnata?
Nie.
Okej. No on jest taki fajny.
To jest my friend.
Taki biało-pomarańczowy.
Zdaję sobie sprawę. Mój też jest taki fajny, taki wytłumiony.
No, mój jest taki biało-pomarańczowy, taki zatrzymujący czas.
O!
Ja myślałem, że zatrzymujący, ale też na coś inne słowo na TZ powiesz. Zatrzymujący
<laughs>
Myślę, co come on, nie?
Zatrzymujący N-word.
Tak.
Dobra.
Allahu Akbar!
Tego już mogę używać, tego już mogę używać.
Tego.
Co?
N-word.
Nie.
Tak, możesz. To jest dozwolone.
Nie.
Jak to... Mogę.
Nie możesz.
Możesz. Możesz!
Nie możesz.
Czy ty biegniesz po Excalibura?
Nie.
Excalibura, przepraszam.
Skąd że znowu?
To ja pobiegnę z tobą. Popłynę.
To biegnij ze mną. Biegnij pod wodą.
Naprawdę chcę spędzić 10 minut na odcinku, żeby wyjąć Excalibura?
Nie, ja z tego zrobię timelapsa.
<laughs>
<laughs>
Time Crapsa.
No to... Dobra, to jak chcesz.
Czekaj, każdy osobno sobie tego Excalibura wyciąga, nie?
Chyba tak. O, zrzut leci!
O, rzut leci!
To nie, to ja wolę mieć broń, panowie.
Leci Żyd, rzut. W Grecji, w północnej.
Z Grecji. Północnej.
Dobra.
Ej, nie żeby coś, ja teraz siedzę sobie na policyjnym wanie, ciągle przychodzą do mnie zombiaki i pod moimi stopami jest już jakieś 50 zombiaków.
Nie, z północnego. Rzucim granata, jak Savix by zrobił.
Nie mam granatu.
Savix, pomóż mi. 23 granaty.
Nie wiem.
Obawiam się, że tylko on dla siebie wyjął. Ja go nie mam.
Ja mam dwa Excalibury.
<laughs> Tak! Daj mi jednego.
Dziękuję bardzo.
Daj mi jednego, bo on się ten. Daj mi jednego. On jest jeden z mój.
A gdzie jest trzeci?
No nie ma! To on jest dla niego ekskluzywny. On tutaj pewnie jeszcze siedzi. Daj mi tego Excalibura.
No dobrze.
Bo to jest jeden z mój, ukradłeś mi go.
Nie, czekaj, prawie bym go rozłożył na części.
Może ucieknij stąd?
O!
Dzięki. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
No poczekaj, bo tutaj jeszcze będzie ten crafting na niego.
Plan. A, to plan, zapomniałem.
Chcę podnieść.
Crafting table. Plan.
A, to ten, wy mi go skraftujecie po prostu.
Nie.
Nie.
<laughs>
Skoczyłem ci na plecki.
Nie, to się pomyliło.
Dobra, gdzie jest? Tam jest. Na moście.
Widziałeś streama wcześniej czy nie?
Ja widziałem.
Ja nie. Byłem zajęty otwieraniem paczki ekskaliburowej.
To... <laughs> No ja cały czas stoję w jednym miejscu i tłuczę zombiaki. I co?
Dobrze, to stój w jednym miejscu.
I cały czas się one respią.
No bo jak ich tłuczesz, to się lecą.
Ja tutaj za chwilę będę mieć 50 znajdziek.
Paczek.
Dobra.
Patrz, przegoniłem cię, widzisz?
To jest zużyte, to jest zużyte.
Dobrze ci idzie, Michał.
No ale widzisz, że jestem szybszy od ciebie. Ja później zacząłem. Tak, ty też skaczesz.
No więc my sobie doskaczemy jak żabki do... Dobra, Filip, biegniemy do ciebie. Przynajmniej ja biegnę. Michał to nie wiem.
Ja zaraz.
By się przydała jakaś nowa broń.
Mogę wsparcie ogniowe tam, wsparcie ogniowe z granatami. Rzuć tam pomoc Filipowi. Po prostu. O, oj, oj.
Ej, weźcie szybciej tutaj tak pobiegnijcie.
No biegnę, jestem 30 metrów.
Się tu...
To szybko.
Podnoszę cię. Wstawaj.
<laughs> Nice.
Czekaj, rzucę pomocnego granata. O nie!
What?
Nie!
<laughs> Dobra, panowie, biegnę do was.
Dobra, szybko.
Hold tight. Hold tight.
Ulecz mnie, ulecz mnie dopóki możesz, ulecz mnie dopóki możesz.
Czekaj, dobra. Nie mogłem trafić w twoje ciało.
<laughs> No trochę dużo tutaj jest innych rzeczy. Skąd ty masz taki pistolet?
To proszę. To jest z DLC.
Skraftowałem sobie. No.
To jest bodajże, nie wiem, zimowe jakieś DLC. Z tego ja mam strój.
To jest wulkan.
Dezintegrator.
To jest, pisze wulkan.
A, Wulkan, okej. Okej.
Ale z jakiego DLC to nie pamiętam.
Pakiet. Dobra, rozumiem.
Teoretycznie mogę zobaczyć.
W sensie to jest z pakietu Wulkan te DLC.
Już ci mówię, to jest... Ta broń jest z pakietu...
Wulkan.
Astronaut.
Aha, to źle myślałem, okej.
Astronaut Bundle.
Astronaut Bundle, okej. Czyli nie Wulkan.
No.
Już pomyliłem nazwę. No cóż, to dawno nie grałem w tę grę.
Już się nie mogę doczekać, aż będę mógł skraftować złotego idola. O!
Złoty idiota. Umiera.
Gdzie ty? Ej, weź rzuć pomocnego granata w tą hordę zombie.
Widziałeś? Nie mam pomocnego granata niestety.
Jak ty nie masz?
Skończył mi się.
No wykorzystał. Normalnie.
Weź się tutaj wybijaj, ja w tym czasie to otworzę. Miałeś mnie chronić!
No przecież nic cię nie uderzyło.
Wstanę.
A uderzyło cię coś?
Tak.
A, to u mnie nie było widać.
Oj. Panowie, tutaj darmowe paczki są, jakby ktoś chciał skorzystać. Z usług kurierskich. DHL, InPost.
Dobra, U jak umiejętności. Potężny atak.
Potężny aha.
Oj.
Ja jestem na 10. poziomie siły, a wy panowie?
Szósty.
Ja za chwilę powiem.
Co nie masz w prawym górnym rogu? Jak ty <laughs> zachwycasz?
<laughs> Zgubił się kolega po prostu.
A, piąty.
Okej.
To masz szybką broń.
Okay.
Przydałoby mi się trochę plastiku. Ma ktoś trochę plastiku?
Ja nie mam.
Szkoda.
Mam, ale nie mam. Mam, ale ci nie dam. Coś satysfakcjonuje? Chrońcie mnie. Chyba chroń mnie. Czy ja umarłem?
Nie, ja umarłem.
No to może ja się...
Ale to tak na hita umarłem, dlaczego? Nie wiem. Tak po prostu, o.
Tak już po prostu musiało być.
Dobra, tutaj sobie <laughs> zakończymy.
Tak.
Tak, i widzimy się w następnym filmie. Ja prawdopodobnie poza filmem do was dotrę, bo no jestem trochę kawałek od was drogi, więc... No. Widzimy się w następnym filmie. Ja się z wami żegnam. Pa, pa.
Tak. Do widzenia.